O, będzie w sumie, nie? Dobrze jest. Także witam was wszystkich w kolejnym, powiedzmy, że odcinku, chociaż to będzie takie krótkie coś. Będzie krótko, obiecuję, bo witam was w kolejnych życzeniach świątecznych. Standardowo, chyba jak co roku, życzenia świąteczne, tym razem będą krótkie, bo życzę wam czego? Wszystkiego dobrego. Tak standardowo, jak się życzy na święta. Życzę wam dużo zdrowia, tak standardowo, jak się życzy na święta, bo wiecie, jak jest zdrowie, to człowiek jest wesoły, a jak człowiek jest wesoły, no to wesołych świąt, jest to jakby powiązane. Także święta standardowe, a więc życzenia standardowe. Po prostu wszystkiego dobrego, pogodnych, chociaż ja bym sobie życzył, żeby było śniegu, wiecie, co niemiara. Natomiast na chwilę obecną śniegu nie ma, za to leje deszcz i wieje wiatr, także białych świąt chyba się nie mamy co spodziewać, no to pogodnych świąt w sumie, to pogodnych, żeby chociaż pogoda była, nie? Jak będzie słońce, to już pół biedy, lepiej, żeby nie było deszczu. Szkoda, że nie będzie śniegu. No trudno, jest jak jest. Wszystkiego dobrego, wesołych, rodzinnych, spędzonych w gronie osób bliskich lub po prostu rodziny, tak? Różnie bywa, różne osoby mają sytuacje różne, także różnie to jest, że tak powiem, ale spędzonych w gronie rodzinnym w miarę możliwości lub w gronie bliskich w miarę możliwości. Tego wam po prostu życzę. A dlaczego wam tego życzę? Stwierdziłem, że złożę wam takie króciutkie życzenia, dlatego że nie obchodzę święta i wydaje mi się, że większość z was te święta obchodzi. Ewentualnie święta kogoś tam nie obchodzą, ale to już jakby do każdego prywatna kwestia. Ja obchodzę, dlatego życzę wam po prostu wesołych, dobrych, spokojnych, ciepłych, rodzinnych świąt i wszystkiego dobrego. Ja cieszę się na te święta, ponieważ będą one dla mnie po raz kolejny spędzone z moim młodym, tak? Który, te święta są tak naprawdę dla niego, <laughs> nie dla mnie. Gdyby nie on, ja bym chyba tym się tak nie cieszył, tymi świętami, a cieszę się, bo on się cieszy. To wszystko jest przygotowywane dla niego, także ja, ogólnie ja święta tak co roku cieszę się na te święta, ja lubię. Jak się pojawił na świecie, to bardziej jednak je lubię. Nie wiem, wiecie co? Bardziej niż kiedyś. No bo dzieci się cieszą, tak? Ja już wszystko wiem, a on dalej wierzy, mam nadzieję, że nie będzie tego oglądał, Świętego Mikołaja. I niech tak będzie i niech tak zostanie. Także to dla niego, to przez niego tak ja się tymi świętami cieszę. I dlatego składam wam w tym roku te życzenia. I to w sumie tyle, co mam wam do przekazania. Krótki filmik z dziwnym początkiem, natomiast, no cóż, no, po prostu wesołych świąt, wszystkiego dobrego. I widzimy się, mam nadzieję, przed Sylwestrem, jakoś w tygodniu, nie w dzień Sylwestra, jakoś w tygodniu. I jeszcze złożę wam resztę życzeń na nowy rok, a tymczasem po prostu wszystkiego dobrego, wesołych świąt. Nie przejadajcie się, aha, i oczywiście od groma retro prezentów pod choinką, no bo to dla widzów tego kanału chyba jest jedna z ważniejszych rzeczy, żeby prezent pod choinką to był taki z retro związany, nie? To jest ważne, nie? Ja wiem, co dostanę, retro nie będzie, ale też jest dobrze, bo dostanę coś na rower, do roweru, na rower, do roweru, do roweru coś dostanę. Także też jest dobrze. Także życzę wam masy prezentów retro lub jakichkolwiek tam sobie zażyczycie. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, wesołych świąt i widzimy się za niedługo. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.